Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w drugim filmie na tym kanale i dzisiaj zapraszam Was do The Sims 4. Zaczynamy dzisiaj challenge RWDG, różnice w drzewie genealogicznym w sensie. Ja po prostu mówię RWDG, bo jest tak szybciej i tak też będę tytułowała Wam filmy. Ja ten challenge widziałam u Scarlett, także tylko że nie żeby było, że kopiuję, bo ona go nagrywała dość dawno temu. On już jest jakby zakończony u niej na kanale, także tak, ale bardzo fajny, bardzo polecam sobie obejrzeć też. I ja będę robiła też to wyzwanie. Okej, przeczytam Wam zasady pierwszego pokolenia. Dobra, my jesteśmy w jakimkolwiek domu, okej. Jak najbardziej odizolowany domek i mała parcela. No my w sumie w miarę mamy małą parcelę i w miarę odizolowany domek. Okej, ja stworzyłam nową simkę, także tutaj nie przenosiłam żadnego dziedzica. Okej, nie używamy kodów. Ja ją wprowadziłam do domu i ja kod musiałam użyć, bo nie miałam pieniędzy na ten dom. I teraz nie wiem, czy tak może być. Dobra, na razie to zostawmy. Challenge zaczyna się, nie wiem, dobra. Zawartość, okej, wybierasz, okej. I teraz nie wiem, czy my możemy tak zostawić, że my mieszkamy już w takim, wiecie, domu dość drogim, nie? Bo pomyślałam też w tym momencie, że teraz, że po prostu wprowadzić się do taniego domu i wiecie, wprowadzić się do taniego domu i go rozbudowywać. Na tej zasadzie też możemy zrobić. I ja chyba coś takiego zrobię, bo nie chcę, żebyście brali to jako oszustwo, bo to w sumie jest trochę oszustwo. Bo ja użyłam kodu, żeby wprowadzić się do tego domu, także no nie może tak być. Dobra, więc zaraz się już tutaj przeprowadzimy z simką, tylko dam początkową kwotę. Aha, dobra, nie możemy mieć tyle pieniędzy. No to dajmy 20 tysięcy, czyli ta początkowa kwota, jak stworzycie sima. Dobra, mamy to, mamy to. Okej, także jednak bez tego domu nie przywiązujcie się do niego, ale no może kiedyś w nim zamieszkamy. Okej. Dobra. No oczywiście pomijam kody testing cheats true, move object do budowy po prostu. No tutaj takie będę używać, bo to chyba się nie liczy do tych kodów. Znaczy to są w ogóle niezbędne kody, więc no. Okej.
Zawsze chciałam być rolnikiem, taka jest tradycja w mojej rodzinie. W razie czego wy macie link do tego w opisie, jeżeli nie zapomnę wam wkleić. A jeszcze na wstępie zaznaczę, że jeżeli wam się ten film spodoba, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. Będzie mi bardzo miło. Wypełnij jedną z aspiracji natura. My mamy jedną, wybrałam. Chyba miłośniczka zwierząt, coś takiego. Nie możesz podjąć żadnej kariery. Twój sim musi utrzymywać się z uprawy ziemi. Czyli po prostu z roślinek musimy się utrzymywać i ja będę brała też pod uwagę utrzymywanie się ze zwierzątek z wiejskiej sielanki, czyli rozwijaj ogród z każdym rodzajem rośliny. Dobra, czyli w sumie wychodzi na to, że w ogrodzie będziemy musieli raczej mieć wszystkie rodzaje roślin, tak będzie najlepiej. Sim musi ożenić się z kimś z cechą uwielbia przyrodę. Łuchu, dobra, bara, bara, zakazane przed ślubem, okej. Czyli ja już w ogóle mam takiego sima, bo nie ma tutaj powiedziane, że to nie może być jakiś tam mój sim. Także ja mam już stworzonego. Muszę mieć zarówno chłopca, jak i dziewczynkę. Adopcja niedozwolona. Okej. Czyli do skutku po prostu, aż nie będziemy mieli. Osiągnij maksymalny poziom ogrodnictwa, dobra. I opcjonalne. Myślę, że nie będziemy tej opcjonalnej robili. No nie wiem, może zrobimy, dobra. Aspiracje mam. Wiejska opiekunka, przepraszam, lekka pomyłka. Dobra. Teraz musimy... Oj, nie tu. Jejku, ja mam zawsze takie, że myślę, że V to jest przeprowadzka, a przeprowadzka to jest chyba M? Nie pamiętam tych skrótów, tak szczerze mówiąc. Tutaj mamy coś takiego, mała, no bardzo odizolowana, tak szczerze mówiąc. Tylko nie wiem, czy ja chcę aż tak małą, no bo jednak jeżeli my mamy mieć jakieś dzieci, no to by się przydała chyba troszkę większa. Dobra, ten dom jest za drogi zdecydowanie. No znaczy mogłabym generalnie wziąć po prostu nieumeblowany dom, tylko że byśmy tak musieli mieć pieniądze, żeby go umeblować. Jeszcze mamy San Sequoia też fajnie i Brindleton Bay. Teraz nie wiem. Znaczy myślę, że San Sequoia odpada. Myślę, że tutaj byśmy mogli zobaczyć jakieś domy. Tylko że nie będzie chyba domu do 20 tysięcy. No tutaj jest coś, mała działka. Wszystko się zgadza. Tylko że równie dobrze w takim razie mogę zamieszkać sobie tu, bo ta działka jest taka sama. Znaczy tu. No to jest nawet większe, dobra. Wprowadzamy się tutaj. Ta działka jest taka optymalna. No nie jest za duża i jest w sumie fajna. Naturalne światło, dzikie lisy i proste życie. Aha, czyli no na pewno nie będzie... Dobra, to będzie kolejne wyzwanie, okej. Kupujemy dom i zostaje nam niecałe 2,5 tysiąca, także No, powinno być na początek stabilnie. Fajnie. Dobra, ja sobie chcę przejrzeć ten dom, jak on wygląda, bo ja w nim chyba nigdy nie mieszkałam. Okej. Wygląda fajnie. Myślę, że... Nie, myślę, że to jest spoko domek. I fajne miejsce. Ej, bardzo ładnie tu jest dookoła. Bardzo ładnie. Dobra, także na pewno kury i krowę będziemy mieli. Dobra, ej, fajny jest ten domek. Podoba mi się on. Znaczy, trochę bym go w sumie zmieniła. Na pewno tą sypialnię, bo w ogóle... Nie, ta sypialnia mi się nie podoba na pewno. Dobra, na razie go zostawię, bo nie chcę wydawać za dużo pieniędzy w tym momencie. Tylko nie mamy tu komputera w tym domu, a przydałby się. Więc... Dobra, no i tak musimy wydać pieniądze. Tylko nie wiem, gdzie ja ten komputer postawię, tak szczerze. Bym tutaj postawiła większy stół może? Albo po prostu... Okej. Dobra, tutaj tak postawię na razie ten komputer, póki nie mamy innego miejsca. Okej, więc robimy sobie tak. Kup nasiona. Od razu lecimy już, bo jest jesień. Dobra. No to ja bym owoce i warzywa na razie kupiła. Dobra, kupujemy. W ogóle to bym zaczęła od tego, żeby sobie kogoś tutaj znaleźć partnera. Znaczy jakby ja już mam, tylko musimy się z nim zapoznać. Okej, otwórz paczkę nasion i otwórz paczkę nasion. Dobra. Lato, jesień, wiosna, lato. Aha. Czyli słabo ogólnie. Dobra, no ale tak na razie powinno być okej. Wstępnie nam to wystarczy, mi się wydaje. Dobra, zasiej. Tu jest lato, jesień. No nie, no bo zaraz będzie zima, to w ogóle nie ma sensu tego trzymać. Zasiej. Dobra. Więc na razie będziemy mieli grzyby, będziemy na razie na grzybach zarabiać. Ja bym w ogóle kupiła i tak... Dobra, najpierw kupmy po kolei krowę. Kup zwierzę. Kupimy brązową krowę. Albo czarną. 400, ja myślałam, że ta krowa jest za 200. Dobra, no ale mamy.
Mamy. I kup kurczaki. Ile kurczak? 150. Dobra, weźmy białą kurę. Weźmy tak, dwie białe kury. Nie, dobra. Kurę i koguta po prostu, bo masakra jest. Ale bez... Aha! Koguty są drogie. To weźmy na razie dwie kury po prostu. I zostawmy. Znaczy ja wiem, że to nam się zwróci, bo fajnie się zarabia na tych zwierzakach akurat. Plus te rośliny i w ogóle. No ale dobra. Tylko ja się zastanawiam, czy druga połówka może mieć tego. Ej, czemu to tak dziwnie? Czemu to się nie zasiało tu? Aha. O ja, dobra. Nieważne. <laughs> Nieważne. Tylko jestem ciekawa, czy nasz partner będzie mógł mieć pracę, czy raczej nie. Ale myślę, że jak się już... No myślę, że nie, że właśnie o to chodzi, że nie. Także no myślę, że i tak te opcjonalne wykorzystamy, co tam były, że te ryby i w ogóle, bo no, bo by się przydało więcej pieniędzy na pewno. Gdzie my tu... Czy tu jest łowisko jakieś? Żyję z nadzieją, że tak. Czy tu jest łowisko? No powinno być. Jest. Dobra, okej. Więc super. Wszystko mamy w miarę tak ogarnięte. Dobra, podlejesz sobie i pojedziemy sobie na miasto tutaj w Henfordzie. W ogóle wiejska sielanka jest świetna. Jeżeli się zastanawiacie, czy kupić, to w ogóle się nie wahajcie. Naprawdę, bardzo fajne. Świetne ubrania, świetne miasto. No, same te zwierzęta to jest mega urozmaicenie ogólnie. Meble są też mega ładne. Ktoś nam wchodzi do domu. Cześć. Przyjazne powitanie.
Ah, Susul.
Mins.
Oh.
Tuba Yigs. Bobinev.
Enzanu Craney, Maya Floof.
Jan?
Sensibi Kinniku.
Jan? No nie wiem, mówmy na niego Moody.
Swarspa Githara. Camus Bantrip.
Poczekajcie, zapytaj o zawód może.
Shufflet. Lalafoy. Yeah.
Spoko, mamy sąsiada.
Exenoi Zons?
W ogóle ktoś więcej tu przyszedł, czy tylko on?
Wasusa.
To jest ten dziadzio, co chciałam ich wyeksmitować. Czy Lan? Nie mam pojęcia, bo tu An to nie wiem, jak to przeczytać.
Fredishay. Fredishay.
Dobra, Moody. Moody nie ma pracy, tak? Moody, jesteś bezrobotny. Dobra, nie mamy czasu, Moody.
Trangela Shopsim?
My musimy lecieć.
Merno Lumbic.
Aspa. Floof with Zoo.
Pa. My musimy lecieć, nie dałeś jedzenia, to nara. My lecimy sobie do miasta.
Bo w ogóle właśnie nasz ten przyszły chłopak, który jeszcze o tym nie wie, a ta Simka też jeszcze o tym nie wie, tylko my o tym wiemy. Ja i wy. Tu on mieszka, w tym miejscu. Więc sobie pójdziemy tu. Ej, my go znamy już! Jak to się dzieje, że my go znamy? Ej, to idź sobie z Ralfem wtedy, pójdziecie sobie coś zjeść na przykład. Dobra. Jesteśmy.
Down.
Okej, to w sumie tak. Pogadajcie sobie. Zapytaj o zawód, ale nie wiem, coś stało, że oni już się znają, naprawdę nie mam pojęcia, bo pierwszy raz wyszłam jakby do tej rozgrywki w tym momencie. Poznaj. Poznaj, poznaj.
Jabishi Slacka.
Elizabeth.
Hakyoin Limla?
A to chyba tak wyszło, że macie tak samo nazwisko, nie?
Kibaya!
No, tak myślałam właśnie, że coś tu jest nie halo.
Lure.
Coś tutaj się lekko zepsuło, ja to zmienię oczywiście, ale to po odcinku.
Enizuki Sugarblue.
Wiemy, że jesteś ambitny.
Chicks from Bluff?
Okej, zabawne.
Ah, Sibafa.
Opowiedz dowcip o kosmitach.
The North Nerds.
Poszedł sobie. Za nim iść. Aha, on chyba idzie gdzieś tam do toalety, mi się wydaje. Czy tam, nie wiem, pogadać z kimś. Aha! Wszedłeś rozpalić, nie trafiłam, no dobra. Okej, ale do nas jakaś dziewczyna podeszła, zobaczymy. Jak masz na imię?
Yebony Demise.
Cecylia.
Afro.
Przyjazne powitanie.
Dimisamos.
Yep.
Cześć. Cześć, cześć.
Canathoy Narble.
Fajnie, poznajemy ludzi, tylko szkoda, że tak w wejściu, może usiądźcie czy coś. Okej, myślę, żeby już w tym momencie zakończyć ten odcinek, żeby on po prostu za długi nie wyszedł.
Lane Gelna.
Mam nadzieję, że Wam się spodobał.
Bahana.
To był taki bardzo organizacyjny, że ze spokojem, będzie ciekawiej.
Nubim Short. Waparani Bayumi. Tibu Anamab. Binkapa. Selena.
Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę.
Vobao. Zuma Forb.
Będzie mi bardzo miło.
Ah,
Naprawdę. Bardzo motywujące to będzie.
Jessame Lanaga.
Dla mnie, a Was to tak naprawdę nic nie kosztuje.
Girabu.
Także mam nadzieję, że Wam się spodobał.
Kiaraba Wansa.
Starałam się.
Susu.
No i możecie też zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco tutaj na kanale.
Almana Jasapa.
I chyba to tyle na dzisiaj. Także widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!